Chciałem Wam zaprezentować moje um, szczepienie, które było wykonane tydzień temu. Um, niestety jeszcze wtedy nie, nie pomyślałem o tym, żeby nagrać to na, na aparacie i Wam pokazać. Um, jest to szczepienie na przystawkę. Um, zaszczepiłem tutaj Citrus sinensis, czyli pomarańcze, e, cytrynę Meyeri i grejpfruta. Um, podkładką jest e, trifoliata. Nacięcie zostało zrobione tutaj wzdłuż, zostało zrobione tutaj wzdłuż na korze, którą następnie, no, długość mniej więcej dwóch centymetrów, którą następnie delikatnie odchyliłem i wsunąłem zraz. Zraz był przygotowany w ten sam sposób jak, jak na poprzednim filmiku. Było to nacięcie dwustronne, powiedzmy na długość około dwóch centymetrów i zraz został delikatnie wsunięty między korę a, a drewno tutaj. Następnie docisnąłem wszystko um, streczem bardzo mocno, żeby to nie było żadnej szczeliny powiedzmy między tym, żeby to mocno przylegało. I jeszcze dla pewności lekko, czy lekko mocno nitką docisnąłem tutaj, żeby mieć pewność, że wszystko jest bardzo mocno dociśnięte. Szczepienie ma już około tygodnia, może nawet troszkę więcej, jakieś osiem dziewięć dni. Póki co podkładki są ładne, zielone, więc jest szansa, że się to przyjmie.